Słuchajcie, zagramy teraz taką grę, którą nazwaliśmy Uciekacze. Chodzi o to, że trzy osoby, chłopaki, będą przed czymś uciekać. No właśnie, uciekać. No i wymyślimy przed czym, przed jakimś takim czymś przerażającym, jakimś zagrożeniem. Pomóżcie proszę.
Kieliszek! Godzilla!
Komornik!
Krzysztof Krawczyk!
Słuchajcie, może weźmiemy... A wy macie zatkane? Nie musicie teraz.
Nie, teraz zaraz.
Słuchajcie, może weźmiemy Godzillę, co? Bo ona jest przerażająca, ogromna, nie? Porządku, przed Godzillą. Może być?
Dobrze,
I ta Godzilla chce wszystko zniszczyć, tak? Dobra, i teraz zatkajcie. Słuchajcie, i myk polega na tym, że chłopaki uciekają i w trakcie będziemy im zmieniać zawody. Czyli w pewnym momencie ucieka jeden zawód, mówimy kolejny zawód, zmienia kolejny zawód, zmieniamy kolejny zawód, kolejny zawód. I teraz my... W porządku? Czy gadam? Dobrze. Dobra. Teraz wybierzemy cztery zawody. Dawaj.
Serce! Wiedźmin!
Po co Architekt!
Repasator
Fryzjer!
Bokser zawodowy! Bębnarz!
Dawajcie jeszcze jakiś skrajny.
Improwizator! Wyplatacz koszy!
A dawajcie jeszcze macie.
Bartnik! Bartnik!
Poeta współczesny.
Poeta Prorok! Prorok!
Kierowca walca!
Kulturyści!
Dekupażysta!
Tak, monter stołu!
Sekserka!
Tamburyniarz!
Taksówkarze!
Ksiądz! Kierowca!
Księdza nie mogę wziąć, bo graliśmy kiedyś w to i mieliśmy katechetów, więc wiecie, żeby chłopaki nie wpadli w kanał. Nie? Celnik, może celnik. Dobra? Mieliśmy też tancer... Co? Celnik będzie chyba dobry.
Tancerka różowa.
Czyli mamy tak. Gdzie ty chodzisz, chłopie? Mamy ministranci, prorocy, aha, bo nie odmieniłam, prorocy, kulturyści i celnicy. Jest dobra. Chłopaki, uciekacie przed Godzillą. Jesteście prorokami.
A mówiłem, że przyjdzie wielkie i będzie chciało kąsać. To nie! Wierzył nikt.
Ja miałem proroctwo, że ta Godzilla będzie taka malutka.
Ona była! Ale grzech ją rozsadza.
Grzech rozsadza Godzillę?
Tak orzekłem.
A czym zgrzeszyła?
Wyglądam owym tu.
Dobra, jesteśmy kulturystami.
No i co?
No. Jakbym był trochę większy, to bym jej pokazał.
Jak ja bym był większy, nie mógłbym biec, bo mi się łydki ocierały.
Macie brązową pastę?
Mam brązową pastę.
Przeciwsłoneczną?
Nie. Tak.
No trochę piecze z tyłu.
Widzę, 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 bo czerwone. Za dużo przy kuchence kolega spędza czasu.
Ile dzisiaj
Opalamy włosy nad gazem.
Ile dźwigłeś dzisiaj na łapie?
Więcej niż ty.
No to cwaniaku, zatrzymaj ją teraz.
Jesteście ministrantami!
Spodziewałby się, że za 5 złotych będzie nas goniła?
Cholera jasna, księdza w mieszkaniu zostawiliśmy.
Ciekawe, czy ona go przyjmie.
Już sobie to wyobrażam, panie Godzillo przyjmie panie księdza.
Po komży poznaje, że ksiądz już w środku.
Ojej, dogania nas?
Cały czas.
Chłopaki?
Dobra, jesteście celnikami!
No to proszę bardzo.